Witam, tu Tomasz Migdałek z blogu birofile.blogspot.com. Mamy weekend, mamy niedzielę, więc pora na kolejną piwną recenzję. Pozostajemy w klimacie, który poniekąd został zapoczątkowany poprzednią recenzją, poprzednim filmem. Mianowicie pozostajemy w kręgu browarów regionalnych będących częścią grupy Marka Jakubiaka. Ostatnio Lwówek Jankes, znakomite piwo, raz jeszcze je polecam, zrobiło na mnie wielkie wrażenie. Teraz kolejne stosunkowo nowe piwo, tym razem nie z Lwówka, a z Bojanowa. Bojan Kokosowe. Piwo, które wzbudziło dość duże kontrowersje w momencie swojej premiery, właśnie ze względu na to, że jest to piwo kokosowe. Jest jednym z dwóch najnowszych piw z browaru w Bojanowie. Tym drugim piwem jest Strażackie, niefiltrowany lager z dodatkiem m.in. chmielu Amarillo. I ten niefiltrowany lager Strażackie było już recenzowane tutaj na blogu i również zrobiło na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Również polecam to piwo. Dzisiaj Bojan Kokosowe. Piwo jasne o smaku kokosowym z browaru w Bojanowie. Piwo zawiera 5% alkoholu, 14% ekstraktu. W składzie oprócz wody mamy słód jęczmienny, chmiel, syrop glukozowy i aromat kokosowy. Zarówno syrop glukozowy, jak i aromat kokosowy robią średnie wrażenie. Tak wygląda kontretykieta. Oczywiście tematyka husarii, typowa jeśli chodzi o właśnie piwa z Bojanowa. Mamy informację alkohol ekstrakt, warka z datą przydatności do 12 czerwca. Raz jeszcze etykieta. Tak wygląda. Mamy motyw palm, mamy motyw kokosów, jest wakacyjnie. Tak wygląda kapsel. Tradycyjnie już w Bojanach kapsel dedykowany browarowi. Tak to wygląda, jeśli chodzi o stronę wizualną. Zobaczymy teraz, jak piwo. Co się dzieje? Nie, już okej. Myślałem, że jakiś gushing tutaj straszny zaraz nastąpi i nam to wszystko wyleci, ale na szczęście nic takiego się nie stało. To było tylko takie pierwsze wrażenie. No, daje kokosem niesamowicie.
Kokos. Słodki kokos, wręcz bym powiedział, że taki kokos rumowy. Jakbyśmy wąchali taką czekoladkę kokosową. Nadzienie z kokosowej czekoladki, tam często jest alkohol, trochę spirytusu i to sprawia takie rumowe właśnie wrażenie. No i w zapachu właśnie mamy takiego naprawdę, naprawdę jest bardzo intensywny, taki cukierkowy, właśnie czekoladka, nadziewana czekoladka kokosowa. Taki zapach. Szczerze mówiąc, bardzo ciężki zapach i nie wiem, czego się spodziewać. Przelewamy tego zawodnika do szkła. Pokaż się. Jak zawsze staram się tak nalać piwo, aby wzbudzić pianę. I jakąś pianę całkiem sympatycznie wyglądającą udało się wzbudzić. Piwo jest filtrowane, a więc klarowne, bardzo klarowne, idealnie klarowne. Kolor typowy dla jasnego, pełnego. Nie ma tutaj chyba nad czym się wielce rozwodzić. Proszę bardzo, klarowne piwo. Piana całkiem ładna, drobnopęcherzykowa, błyszcząca. Tafla wygląda przyzwoicie, jest w miarę gładka, na środku troszkę większych bąbelków nam się pojawiło, ale nie jest to jakiś poważny problem. Piana wygląda naprawdę sympatycznie. Piwo wizualnie ładnie się prezentuje. Jeśli chodzi o tutaj warstwę aromatyczną po przelaniu do szkła, w dalszym ciągu kokos na pierwszym planie, ale pojawiły się też delikatne nuty słodowe. No, kokos dominuje zdecydowanie. Dominuje kokos. Gdzieś minimalnie wydaje mi się tam majaczą jakieś aromaty cytrusowe i być może jest to uzasadnione, o czym za moment będę mówił w kontekście chmielenia tego piwa. A póki co próbujemy pierwszy łyk. Wasze zdrowie, Bojan kokosowe.
W smaku jest inaczej niż się spodziewałem. W smaku jest inaczej, tak jak mówiłem, dlatego że oczywiście jest kokos na pierwszym gdzieś tam planie. Jest to wyraziście kokosowe piwo. Jest też słodkie. Ten syrop glukozowy tutaj no, robi robotę swoją, ale równocześnie pijąc Bojana kokosowego nie mamy wrażenia ulepkowatości, nie mamy takiego wrażenia, że pijemy maksymalnie słodkie, wyprane z piwnych posmaków, trunek. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że czujemy, że mamy do czynienia z piwem, mianowicie jest tutaj goryczka. Jest tutaj goryczka, jest to goryczka całkiem wyraźnie jak na tego typu piwo zaakcentowana. No, rzeczywiście. Jest słodko, jest kokosowo, ale jest też goryczka. I teraz pojawiła się taka kontrowersja właśnie związana z tą słodyczą Bojana, z tą jego kokosowością i tą goryczką. Mianowicie niektórzy i blogerzy, i osoby, użytkownicy forów, którzy to piwo pili, stwierdzili, że w zestawieniu z tą kokosową słodyczą i goryczką powstaje coś, co określono jako posmak mydlany, względnie posmak szamponu kokosowego. Muszę powiedzieć, że nie wyczuwam żadnych detergentów tutaj nie wyczuwam. Jest rzeczywiście goryczka, która jest wyczuwalna, która pozostaje. Może ona jest odrobinę apteczna. Może o to chodziło w tym odczuciu mydła, o taką odrobinę apteczną goryczkę, która rzeczywiście jest, ale nie jest to coś nieprzyjemnego, nie jest to jakiś problem, jeśli chodzi o sensorykę tego piwa i jego odbiór.
Szukam w tym piwie posmaków cytrusowych, owocowych, innych aniżeli tylko kokos, a szukam ich dlatego, że zaraz po premierze Bojana Kokosowego pojawiła się taka pogłoska na forum Browarbizu w wątku poświęconym właśnie temu piwu, że do chmielenia Bojana Kokosowego użyto wyłącznie amerykańskich odmian chmielu, w tym brazylijskiej Garrinczy, która jest taką południowoamerykańską odpowiedzią na Cascade. I właśnie no, ta informacja mnie zaskoczyła, mówiąc szczerze. Nie spodziewałem się, żeby w piwie smakowym tak ambitne chmielenie zastosowano. No i rzeczywiście ciężko mi powiedzieć, czy je zastosowano, bo jakaś goryczka chmielowa z całą pewnością tutaj jest, ale aromatów typowych dla chmielu amerykańskiego raczej trudno się tutaj doszukać. Ciężko powiedzieć, może one gdzieś się tam rozeszły, gdzieś się ukryły właśnie w tych nutach kokosowych i w tej słodyczy, która jest dość duża w tym piwie, ale nie jest to słodycz zalepiająca. To warto podkreślić. Piwo, myślę, ma całkiem niezłą pijalność, przynajmniej jeżeli ktoś lubi tego rodzaju eksperymenty piwne. Jeżeli ktoś lubi smak kokosa w ogóle, to myślę, że będzie to dla niego pozycja obowiązkowa. Jeżeli ktoś lubi pina coladę na przykład, to myślę, że może po Bojana kokosowego spokojnie sięgnąć. Zresztą, jak się dowiedziałem niedawno, w latach 90. chyba, browar w Koszalinie wypuścił na polski rynek piwo o smaku pina colady. To był cooler pina colada, gdzieś tam jeszcze w internecie można znaleźć informacje o nim, nawet zdjęcia takiej niebieskiej puszki. I to był cooler pina colada o smaku ananasowo-kokosowym, czyli właśnie o smaku pina colady. I to chyba było pierwsze i do czasu Bojana kokosowego jedyne piwo w Polsce, które gdzieś tam o kokosa zahaczało. Sam kokos jako składnik w piwowarstwie nie jest czymś nadzwyczajnym i niespotykanym. Warzy się i w Europie, i nie tylko w Europie portery kokosowe. Niektóre ponoć całkiem udane. Tam w Holandii również jest takie piwo o smaku kokosa bardzo popularne. Nie pamiętam w tej chwili nazwy, ale ponoć to się tam dobrze sprzedaje i oni to lubią pić. Także Kokos w przemyśle piwowarskim się pojawia. Na pewno nie tak często jak różne inne dodatki owocowe, ale jest. Więc i my się doczekaliśmy po raz kolejny na polskim rynku piwnym piwa, gdzie kokos odgrywa rzeczywiście dużą rolę. Ale podkreślam raz jeszcze, cały czas czuję typowo piwne posmaki po wypiciu tych kilku łyków. Czuję chmielową goryczkę, która jest. Nie jest to piwo wyprane z piwa, że tak to ujmę. Jest to trunek, który piwne cechy jak najbardziej zachował. Natomiast dodatek kokosa no, można tutaj traktować jako ciekawostkę i coś dla miłośników smakowych eksperymentów. Nie wiem, na ile to piwo jakby zdobędzie popularność, na ile w gusta polskich piwoszy, może piwoszek również trafi. Ale mówię, jeżeli ktoś lubi eksperymenty, wynalazki, ja lubię bardzo próbować takich rzeczy, więc absolutnie bez uprzedzeń podszedłem do Bojana kokosowego, co nie jest normą, bo wiele osób to piwo skreśliło na samym starcie. Ja uważam, że absolutnie nie jest tak źle. W aromacie kokos absolutnie dominuje. To jest właśnie taki kokos w takim duchu cukierków, czekoladek, nadzienia z czekoladek. Dokładnie ten typ aromatu kokosowego, taki dość wyrazisty, trochę rumowy, trochę jakby podbity alkoholem. Takie mamy wrażenie, takie mamy odczucie, zwłaszcza kiedy wąchałem z butelki, ale teraz ze szklanki też. Takie wrażenia są. Ale jest piwny charakter. Czuć chmiel w tym piwie również. Mydła nie stwierdzam, a przynajmniej, a jeżeli nawet jest, to nie jest to dla mnie coś nieprzyjemnego w tym konkretnym piwie. Piana, myślę, też zasługuje na dobre słowo, bo tak jak widać jest lacing. Zaczyna nam oblekać szkło. Jest kożuszek, który się utrzymuje. Piana przyzwoita. Aromat, no, jednoznacznie kokosowy, tak jak powiedziałem. W smaku kokos, słodycz, ale jest też goryczka chmielowa. Jest też goryczka chmielowa i ona może, myślę, podnosić też pijalność tego piwa.
No, nie jest najgorzej, myślę. Obawy moje były bezpodstawne w dużej mierze, choć nie jest to na pewno piwo, do którego będę często wracał. Jest to piwo bardzo kobiece. Przynajmniej myślę, że z myślą właśnie o kobietach, bardziej o żeńskiej części konsumentów do portfolio browaru w Bojanowie postanowiono włączyć to piwo. Zobaczymy, w jakim kierunku browar w Bojanowie pójdzie dalej. Mam nadzieję, że z piwami smakowymi dadzą sobie spokój i wezmą przykład z kolegów we Lwówku Śląskim, którzy uwarzyli znakomite American Pale Ale, czyli Jankesa, którego raz jeszcze polecam, bo naprawdę warto. Zrobiło na mnie to piwo wielkie wrażenie. Bojan Kokosowe nie zrobił na mnie złego wrażenia, ale na pewno nie jest to piwo, do którego będę wracał w najbliższym czasie, bo na rynku dzieje się wiele, wiele ciekawych rzeczy. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną w tej kolejnej recenzji. Zachęcam Was do komentowania filmów na YouTubie, zachęcam Was do komentowania wpisów na blogu. Zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału na YouTubie. Odnośnik do subskrypcji znajduje się na blogu po prawej stronie, będzie się znajdował również w filmie. Ponadto polecam fanpage'a na Facebooku, na którym znajdują się różne ciekawe informacje. Warto tego fanpage'a lajkować, zachęcam do lajkowania, zachęcam także do polecania fanpage'a znajomym. Pijcie dużo dobrego piwa. Wkrótce kolejne recenzje zarówno w wersji wideo, jak i w wersji pisemnej. Teraz u stóp nowego tygodnia wasze zdrowie. Raz jeszcze. Bojan kokosowe, typowe piwo deserowe, ale nie jest złe, więc jeśli ktoś chce zrobić eksperyment, to myślę, że nie będzie bardzo zawiedziony. No, to tyle z mojej strony. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Tomasz Migdałek z blogu birofile.blogspot.com. Na razie.